Praca łopatkami to jest absolutny mus, żeby robić to poprawnie, bo to zabezpiecza Twój kręgosłup, nadaje Ci stabilizację, ale również zaczynasz pracować mięśniami, które mają być zaangażowane w danym ćwiczeniu. Natomiast w momencie, kiedy mówię osobie początkującej, zrób retrakcję, depresję, elewację, protrakcję, to brzmi to trochę tak, jakbym rzucał jakieś magiczne zaklęcia, więc w tym filmie ćwiczenie po ćwiczeniu, bez żadnego cięcia, pokażę Ci, kiedy robić retrakcję, kiedy depresję, jak pracować z tymi łopatkami, żeby rosnąć i żeby ćwiczyć bezpiecznie. Więc na początku muszę Ci wytłumaczyć, czym są te hasła. Retrakcja to jest nic innego jak zbliżenie się łopatek do siebie. Właśnie w ten sposób pokazuję to swoim podopiecznym, czyli weź sobie gumę oporową, złap ją podchwytem i spróbuj zrobić to tak, żeby nie ruszając specjalnie dłońmi, tylko ruch dłońmi jest wypadkową tego ruchu łopatkami, które zbliżają się w stronę kręgosłupa. Czyli będzie to coś takiego. I to jest retrakcja. Mamy jeszcze depresję łopatek. Gumę oporową wyciągamy do góry i chcemy ją opuścić do dołu. Ruch łopatek jest w stronę naszych kieszeni. Tak jakbym chciał schować tą łopatkę do kieszeni, czyli obniżam ją w dół. To jest depresja łopatek. Mamy też protrakcję, czyli wyciągnięcie łopatek do przodu w taki sposób. I mamy ruch odwrotny do depresji, czyli elewację łopatek. Wyciągam łopatki w górę. I bardzo często te ruchy się łączy. To znaczy hasło retrakcja i depresja to już jest taki klasyk ćwiczenia na siłowni, czyli chodzi o to, żeby zbliżyć łopatki do kręgosłupa i jednocześnie obniżyć je do dołu. Czyli wygląda to w ten sposób. Teraz stoję w pozycji normalnej. Najpierw zbliżenie do kręgosłupa i obniżenie do dołu. Co stabilizuje nasz tułów, powoduje, że aktywujemy poszczególne grupy mięśniowe. I dobra, jak to teraz zrobić w poszczególnych ćwiczeniach? Zaczniemy od wyciskania sztangi. I tutaj nie chcemy leżeć całkowicie płasko. Zobaczcie, część osób robi to tak. Jeszcze tutaj robimy jakąś protrakcję, co będzie bardzo niekorzystne dla naszych barków, jeżeli jeszcze robicie coś takiego. I zobaczcie, o ile inaczej wygląda to ćwiczenie, kiedy zbliżę łopatki do siebie, obniżę je do dołu i robię ten ruch w ten sposób. Zabezpieczamy dzięki temu nasze barki i bardziej aktywujemy klatkę piersiową. Czyli tutaj ruch protrakcji jest absolutnie zbędny. Cały czas łopatki są lekko do siebie, lekko w dół, przez co mamy też większą aktywację klatki piersiowej. Łatwo to jest również pokazać w ten sposób. Zobaczcie, jak robię to tak, to tutaj nic się nie napina, a w momencie, kiedy łopatka pójdzie do retrakcji i depresji i robię ten ruch teraz, to zobaczcie, że ta klata zaczyna pracować jak u pirata. Ale się rymuje. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Lecimy dalej. Martwy ciąg. Koronne ćwiczenie. I tutaj również robić retrakcję, robić depresję.
Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę dzieje się w martwym ciągu. I większość osób myśli, że jest to ćwiczenie na plecy, więc zaczynają kombinować, no bo skoro plecy, no to może coś tutaj tymi łopatkami zrobię, jakieś mambo jumbo, ale nie. Plecy są w napięciu izometrycznym, to znaczy, że są ustabilizowane przez całe to ćwiczenie. To znaczy, nie chcę robić tutaj retrakcji, nie chcę tutaj robić protrakcji ani jakiejś elewacji, tylko łopatka idzie delikatnie w dół, przez co napinam mięsień najszerszy grzbietu. Zobaczcie, napięcie najszerszego grzbietu. Plecy są ustabilizowane i ten ruch robię odpychając się nogami. Więc jest to ćwiczenie praktycznie na dół ciała. Oczywiście góra też pracuje w napięciu izometrycznym, ale plecy są ustabilizowane. Robię to w ten sposób, czyli cały czas jest lekkie napięcie mięśnia najszerszego, plecy są w napięciu izometrycznym, ustabilizowane i podczas martwego ciągu odpycham się nogami. Więc martwy ciąg, łopatki w pozycji depresji. Jeżeli chcę zrobić wiosłowanie, przy wiosłowaniu oczywiście chcemy zaangażować mięsień czworoboczny, równoległoboczny, najszerszy grzbietu i tutaj retrakcja i depresja jak najbardziej, ale nie tylko, bo chcemy pracować w pełnym wymiarze. To znaczy robię ruch najpierw martwego ciągu, przechodzę sobie do wiosłowania i tutaj mam protrakcję, pełne rozciągnięcie, schodzę do retrakcji i depresji i dociągam sztangę. Protrakcja, retrakcja, depresja. Protrakcja, retrakcja, depresja. Protrakcja, retrakcja, depresja. Protrakcja <laughs> i retrakcja i depresja. Dzięki czemu pracuję w pełnym wymiarze tymi mięśniami, które mają pracować w tym ćwiczeniu. Angażuję całkowicie mięśnie pleców. Jest to niezwykle istotne. Co jeżeli chcemy robić na przykład OHP, wyciskanie żołnierskie? Zarzucę sobie tą samą sztangę i tutaj nie trzeba specjalnie nawet o tym myśleć. Przy tym ćwiczeniu najważniejsze jest to, żebyśmy mieli napięty pośladek, napięty brzuch i łopatki poruszają się swobodnie w górę. Oczywiście na końcu wchodzę w delikatną elewację, to znaczy unoszę te łopatki jeszcze do góry, robiąc takiego delikatnego shrugsa i to też będzie w porządku, ale przed wykonaniem tego ruchu specjalnie nie kombinuję. To znaczy nie wchodzę specjalnie w retrakcję i depresję, po prostu łopatki poruszają się naturalnie, ale pamiętam głównie o napięciu brzucha, pośladków i robię to ćwiczenie teraz. Jakbym chciał zrobić przysiad, możemy sobie od razu tutaj przejść. I tutaj jest podobna historia jak przy martwym ciągu. To znaczy plecy powinny być ustabilizowane w napięciu izometrycznym. Nie chcemy, żeby ta sztanga nam tutaj uciekała, czyli nie przechodzimy do protrakcji, tylko robimy lekką retrakcję, depresję, przez co mam tutaj zwartą strukturę. Plecy są napięte, stalowe, nie do rozwalenia. I teraz, jak już tak mamy, robię przysiad i plecy są cały czas ustabilizowane.
I plecy są w napięciu izometrycznym. Znowu nie robimy tutaj nic z plecami, tylko odpychamy się nogami. Więc tutaj jak najbardziej lekka retrakcja, lekka depresja będzie ok. Jak ktoś to wytnie i powie, lekka depresja jest ok. <laughs> Jeszcze mnie ktoś posądzi, że promuję. Jakie stany psychiczne. Ok, lecimy z ściąganiem drążka wyciągu górnego. I tutaj chcemy pracować mięśniem najszerszym grzbietu. Czyli chcemy ściągnąć łopatkę do depresji i później puścić ją do góry, żeby znowu pracować w pełnym wymiarze. Tutaj nie robimy retrakcji. Nie jest to potrzebne. Po prostu elewacja, depresja, jedziemy, ciach. Elewacja, wyciągnięcie w górę, depresja, ciach. I zobaczcie, pozwalam na ten swobodny ślizg łopatki, dzięki czemu pracuję w pełnym wymiarze mięśnia najszerszego grzbietu. I jeszcze jak tutaj delikatnie się odchylę, to jeszcze zwiększam sobie zakres. Więc to jest świetne ćwiczenie. Ojejku, jak to dobrze wchodzi. Aż nie chce mi się tego przerywać. No ale muszę Wam jeszcze pokazać inne rzeczy. Więc dobra. Jeszcze zrobimy coś na tył barku, bo to jest częsta kwestia. Jak zrobić tył barku? I tutaj część osób zacznie robić właśnie face pulla w taki sposób, że ściąga łopatki, retrakcja i depresja, dociąga w ten sposób. I oczywiście też jest taki wariant. On jest jak najbardziej ok. Wtedy przetrenowujemy jeszcze mięsień w rotacji, trenujemy rotatory, mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, obły mniejszy, ogólnie stożki rotatorów, więc to jest super, można. Ale jeżeli celem jest tylko ta malutka część tyłu naszego barku, to nie chcemy robić retrakcji depresji. Dlaczego? Bo to jest malutki mięsień, a mięśnie pleców są duże. I teraz w momencie, kiedy zrobię retrakcję i depresję, to praca pójdzie właśnie na nie, bo silny mięsień przejmuje większość pracy. Więc jeżeli chcemy wyizolować to małe coś, to robimy face pulla w odwodzeniu horyzontalnym, czyli w podstawowej funkcji właśnie tego małego mięśnia i dociągamy do tego momentu. I to będzie tyle. Jak już zrobię tu, to już mocno poszło na równoległoboczny, czworoboczny i zaangażowaliśmy mięśnie pleców. Więc to jest tylko właściwie to, jeżeli celem jest robienie tyłu barku. Dużo lepiej to zrobić jednorącz, bo wtedy więcej pracy wykonamy w ten sposób. O, i to jest takie siłowe na tył barku. Albo robimy tak zwane odwrotne rozpiętki. I tutaj również nie robimy retrakcji i depresji, tylko cały czas pracujemy w lekkiej protrakcji, nawet bym powiedział, czyli łopatki są wysunięte do przodu, dzięki czemu robimy ten ruch na tył naszego barku. I tym będzie się to różniło od wiosłowania, gdzie jak chcę wiosłować, retrakcja, depresja, angażuję czworoboczny, równoległoboczny. Robię odwrotne rozpiętki, lekka protrakcja wręcz i robię to teraz.
Tak samo unoszenie bokiem. Tutaj również, jeżeli celem jest środkowa część mięśnia naramiennego, nie muszę tutaj kombinować, robić retrakcji, tylko łopatki ustawiam w pozycji neutralnej. Pozycja neutralna łopatki to jest około 15-30 stopni ręki od tułowia, czyli w ten sposób. I robię ten ruch teraz. Również tutaj nie muszę wchodzić w elewację, bo jak wejdę w elewację, to mocno kaptur zaczyna przejmować tą pracę, więc robię nawet do kąta takiego 80 stopni, żeby ta łopatka tutaj jak najmniej się poruszyła i żeby spora część pracy szła właśnie ze środkowego aktonu barku. No oczywiście, jak mam jakieś bicepsy czy cokolwiek, czy tricepsy, no to tutaj pracujemy w zgięciu stawu łokciowego albo wyproście. No i tutaj po prostu <laughs> jesteśmy ustabilizowani i nie trzeba jakoś wielce kombinować. Po prostu pamiętamy o tym, żeby mieć proste plecy, ale cała praca idzie z prostowania w stawie łokciowym. Wtedy pracujemy nad tricepsem i tutaj nie musimy specjalnie kombinować z naszymi łopatkami. Wow, powiedziałem chyba wszystko, co chciałem i nagrałem ten filmik na jednym ujęciu i się zapowietrzyłem. Nie jest to łatwe, więc łapka w górę za to poświęcenie. A ja idę odpoczywać. Subskrybuj i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Och jejku, nie wiem, jak to się znalazło w mojej ręce. Moja książka, Reset. Wow, do kupienia, w sprzedaży. Możesz ją mieć. alt.reset.pl.